Witajcie kochani, wesołych świąt wszystkim, rozsiądźcie się przy wigilijnym stole, a kochany wujcio Najem pokaże wam, gdzie są wszystkie nowe fazowe kryształy, więc co, zapraszam do oglądania. No i dobra, na sam początek idziemy sobie do tego jakże apetycznego lasu. No i pierwszy właśnie ten kryształ fazowy jest sobie na takim fajnym różowym drzewku, w sensie jego liście są różowe, ale drewno chyba nie. No i dobra, jak mamy sobie tutaj jeszcze tą taką wieżę, to tutaj jest ukryty kolejny kryształek, więc bardzo fajnie. I teraz jak mamy sobie tamtą taką jakąś brzozę, o taką jakieś takie białe drzewo właśnie, to w niej jest taka kryjówka. No i tutaj jest właśnie kolejny fazowy kryształek, więc już mamy trzy w ogóle w tej leśnej części, są chyba teraz ukryte cztery, więc no jeśli tam dobrze pamiętam. I właśnie teraz jak mamy sobie jakiś taki pręt wystający, to sobie na niego wskakujemy i mamy sobie tam kolejny fazowy kryształ właśnie też na tym takim różowym drzewku, tylko że po prostu no tam trzeba jakoś umieć sobie doskoczyć, no więc dobra, bardzo fajnie, że już sobie to mamy i teraz sobie idziemy właśnie dalej, o tutaj, i teraz sobie idziemy właśnie do tego kawałka. Jak macie sobie ten taki jakiś przewrócony domek, o ten jakiś taki zielony, niebieski, żółty, różowy, nie wiem jak go po prostu każdy sobie może wymyślić jakiś kolor dla niego, no to tutaj jest właśnie za nim ukryty kolejny kryształ. I teraz jak macie sobie jakąś taką trampolinę i jakąś taką trampolinę z lodami, no to tutaj jest kolejny kryształ. Wiem, że bardzo często powtarzam słowa i was za to po prostu przepraszam, no ale już po prostu tak mam, więc okej, teraz sobie lecimy tutaj, o tutaj sobie się wspinamy, ponieważ czekajcie, ile jeszcze nam zostało, bo ja mam strasznie słabą pamięć. Jeszcze nam zostały 4 do zebrania, więc spoko. Idziemy sobie teraz tutaj, jak mamy sobie właśnie taką jakąś, nie wiem, chyba to się nazywa diabelski młyn, czy jakoś tak, to tutaj jest ukryty kolejny kryształ, właśnie w tym takim najwyższym wagoniku, tylko że czemu on się nie wziął? Halo? O, jest, okej. I teraz, jak jest taka właśnie ta świnia, która mnie przeraża, to wskakujemy na tą linę i tutaj jest ukryty kolejny fazowy kryształ i już mamy ich chyba 8, jeśli się nie mylę. No i dobra, teraz sobie idziemy właśnie do tego budynku znowu i sobie idziemy na samą górę, tak o, żeby wejść po prostu na dach, na szczyt, czy nie wiem, na coś takiego właśnie. I jak mamy sobie tutaj takie jakąś, nie wiem, właśnie znowu te takie pręty wystające, to tutaj mamy kolejny kryształ. No i teraz trzeba zebrać klucze do tajemnicy, ponieważ właśnie ostatni ten kryształ fazowy jest ukryty za bramami, ale ja wczoraj zrobiłem film o właśnie tajemnicy w Nexusie, więc polecam wam go sobie obejrzeć, odsyłam go do was, no i widzimy się już wczoraj. Nadeszło wczoraj i magiczny blask księżyca sprawił, że te bramy wcale się nie otworzyły, ale mimo to wejdę se, więc okej. I właśnie tutaj mamy ostatni fazowy kryształ oraz tajemnicę, więc sobie to wszystko odbieramy. Kolejny Arcane Crystal i Phase Crystal, nie wiem jak to się czyta, jestem bardzo wielkim mistrzem angielskiego i mamy znowu tą wspaniałą misję, więc sobie ją odbieramy. A ja mam nadzieję, że wam pomogłem właśnie z tymi fazowymi kryształami, więc co, widzimy się pewnie jutro albo wczoraj w następnym takim filmiku, więc co, do zobaczenia!